Cesco zaprasza wszystkich z gotóweczką. Kopo Jonas. Kanciasty globos. Nie zobaczysz żadnego państwa. Gwarancja zajebistości. Już za 58 zł cygańskich i 13 groszy. Przepyszny napój. Doda ci orzeźwienia. Wystąpił on gościnnie w kuchennych rewolucjach. Już za 12 rubli słowackich. Obraz łasiczka z damą. Idealny na każdą ścianę, tylko nie o nas. Już za 100 dolarów polskich. Hot dog. Jedz ten przepyszny hot dog. Już za 5 zł. Zajebisty komputer. Nie działa. Są na nim zdjęcia Tesco. Gra Tesco The Game i inne pierdoły. Już za 321 zł niemieckich. Nokia Lumia z aparatem. Zrób selfie. Już za 333 zł antarktyckich. Twój młodszy brat. Znaleźliśmy go jak śmiecił pod naszym sklepem, więc postanowiliśmy go sprzedać. Czeka, żebyś go wziął za 3233 zł żetonów z Cesco. Chujowa pizza. Jest do dopy. Z naszej nowej restauracji Pizza Choj. Już za 92 zł roskich. Pasta Colgate. Wyleczy nawet zęby twojej starej. Już za 3 żetony twojej starej. Najlepsze gry polityczne. Na płycie są gry GTA Sejm, Need for Speed Warszawa i Symulator Polityka. Już za 42 zł polskich. Piwo dla dzieci. Ten smak sprawi, że będziesz chcieć więcej. Już za 1221 zł kieszonkowych. Przenośny CS. Idealny do grania na lekcji. Już za 12 zł chińskich. Chips Lay's Amerena. Zajebisty smak. Już za 21 zł. Bezprzewodowy kabel. Już za 423 zł. Gra Need for Speed Karton. Wjeżdżaj w kartony. Już za 31 zł. Najlepsza chińska broń. Ochroni jest przed każdym złoczyńcą.
Już za 3 złote. Oryginalne adidaski. Idealne do pracy. Już za 99 zł. Smaczne majtki. Mniam. Już za 3 złote. Gra GTA Gotham City. Super gra. Już za 23 złote. Biblijna kuloodporna kamizelka. Bóg cię ochroni, mój synu. Już za 1333 złote. Bumerang ratunkowy. Zażartuj sobie z tonącego przyjaciela. Już za 5 złote. Morphoids. Już za 23 złote. Film The Wolf of Wall Street. Zajebisty film. Już za 10 złote.